Jak zbroić morskie przynęty inline? Sposobów jest wiele. Wykorzystać oczywiście do tego należy wszystkie elementy, jakie otrzymujemy w zestawie, koraliki, kółka łącznikowe, e, haki. Natomiast e, najbardziej sprawdzonymi w naszej opinii są tak naprawdę dwa sposoby. Jeden e, bazuje na bezpośrednim połączeniu fluorokarbonu o długości około metra, nawet może być dłuższy w zależności od zastosowanego węzła. Będzie pozwalał oczywiście przeciągnąć e, fluorokarbon przez plecionki. Wówczas jego długość e, to jest już tylko kwestia indywidualnych upodobań, natomiast przynajmniej ten metrowy odcinek pozwala zachować e, optymalną długość, która również w przypadku zastosowania jaskrawych plecionek sprawia, że ten odcinek po prostu jest mniej widoczny, zwłaszcza w czystej wodzie. Następnie na fluorokarbon zakładamy jedno z przynęt inline, w tym przypadku jest to D trzysta sześćdziesiąt, może być to Sandy bądź Salty. W kolejności następnej pojawiają się dwa koraliki i jedno bądź dwa kółka łącznikowe, które znajdują się w zestawie, i możemy oczywiście zastosować hak, który również ma swoje ogromne plusy, pozwala pewnie zacinać rybę, wyhaczenie jej jest również łatwiejsze, ale w tym przypadku również można, jak widzicie, zastosować kotwicę. Taki zestaw jest optymalnie przygotowany do łowienia. Jak zmienić przynętę? Należy po prostu odciąć ostatni fragment, ostatni odcinek fluorokarbonu, ściągnąć przynętę, nałożyć nową i w takiej samej kolejności dowiązać ostatnie elementy tego zestawu. Innym, bardziej można powiedzieć mobilnym, który nie wymaga łączenia fluorokarbonu bezpośrednio z plecionką, jest zestaw wcześniej przygotowany na nieco krótszym odcinku fluorokarbonu, około czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów. Kolejność elementów poszczególnych jest taka sama. Zaczynamy akurat w tym przypadku od haka, który znajduje się w zestawie, jednego bądź dwóch kółek łącznikowych. To już jest kwestia, myślę, indywidualnego wyboru. Często stosuję po prostu jedno kółko łącznikowe, dwa koraliki, aby oddalić hak od przynęty. Następnie pojawia się przynęta. Optymalny odcinek fluorokarbonu, tak jak wspomniałem, o, o długości około czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów i na końcu dokładamy kółko łącznikowe, które ułatwia nam połączenie z agrafką przywiązaną bezpośrednio do plecionki. Taki zestaw możemy sobie wcześniej przygotować, zwłaszcza jest to bardzo przydatne w sytuacji, gdy łowimy przy bardzo wzburzonym morzu, bardzo złych warunkach. Wówczas możemy bardzo szybko i komfortowo zmieniać przynęty.